Tchibo dba, by kawa pozostawała w dobrych rękach od samego początku. Nasza pasja towarzyszy jej w długiej drodze. Dzięki naszemu doświadczeniu kawę Tchibo tworzą tylko najlepsze ziarna najlepszych kaw. Dziel z nami tę pasję. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Po oskalpowaniu ostatniego kowboja dobrze byłoby coś zjeść przed fajką pokoju. A kiedy relaksujesz się przed telewizorem, byłoby dobrze oglądając coś chrupać. Lub gdy wpadnie ktoś z wizytą znienacka, czy krakersy Lajkonik nie byłyby najlepsze? Tyle, że oczywiście w życiu nic nie zjawia się samo, kiedy akurat potrzebujesz. Dlatego upewnij się, czy masz pod ręką krakersy Lajkonik. Najpopularniejsze krakersy w kraju.
White Water. Nowy zapach Old Spice. Złam zasady.
Krystalicznie czyste okna? Nie trzeba się tak męczyć. Jest mister Muscle. Nareszcie czyste i takie lśniące. mister Muscle do okien. Piękny połysk, nowy, świeży zapach. Po co się męczyć? mister Muscle cię wyręczy.
Wedlowskie przeboje Pieguski.
Wojna domowa od wielu wieków trwa. Przyczyna nowa jest pieguskowa, każdy pieguski doskonale zna. Są w nich rodzynki, orzechy siedzą też. Czekoladowe, zupełnie nowe, raz chrupniesz, chrupać będziesz już.
Wróciłem po Tix Bonus.
Nic dziwnego.
Żona zachwycona i prosi o więcej.
Mam nowość. Tix Bonus w dużej albo w bardzo dużej torbie za mniej.
Sprytne, dla kupujących z głową duża rzecz.
Tix Bonux wypierze wszystko prócz kieszeni. Nowość wielkiej wagi.
Jest teraz makijaż, który nie rozmazuje się, nawet gdy się przytulasz. Nowy, trwały podkład Max Factor.